Czy ty też miewasz tak, że otwierasz swoją bibliotekę Steam, przejeżdżasz od góry do dołu i następnie ją wyłączasz i myślisz sobie: ja nie mam w co grać. Może zaglądniesz w sklep, a przed twoimi oczami ukazują się asset flipy zrobione w 5 minut, kolejny sandbox RPG za 350 zł, tak patrzę na ciebie Ubisoft, który przeznaczony jest na 1000 godzin, a po dwóch pokaże ci wszystko, co ma do zaoferowania. I tak naprawdę będziesz biegał od jednego obozu złych ludzi do kolejnej wieży, z której odkryjesz część mapy. Albo najgorsze z wszystkich trzech, czyli te gunerskie gry, które Valve miało niby usunąć. Jeżeli tobie zdarzyła się jedna z opisanych powyżej rzeczy lub jeśli uważasz, że współczesny przemysł growy sam zjada się od środka, to dobrze trafiłeś. W tym filmie zaprezentuję Ci moje ulubione gry niezależne, tak zwane indyki, dzięki którym odzyskasz nadzieję w to, że w grach można spotkać coś poza oklepanymi schematami. W tworzeniu tego filmu przyjąłem kilka zasad wyboru gier. Po pierwsze, dzieło nie może być droższe niż 150 zł z jednym wyjątkiem. Po drugie, gra ma być przeznaczona dla jednego gracza. Na końcu uznałem, że poszerzę tę listę także o gry należące do średniej wielkości wydawnictw. Zanim zacznę jeszcze materiał, to wspomnę, że gry są ułożone losowo, więc to, jakie ma miejsce, nic nie znaczy. A także film ten jest czymś w rodzaju krótkich recenzji tych gier, więc nie doświadczycie w nim żadnych spoilerów. Nie przedłużając, zapraszam na materiał o indykach, w które musisz zagrać. Zacznę od stosunkowo zapomnianego tytułu, na tyle, że można go często zgarnąć za 5 zł. Jest to survival, przecinek horror, którego głównymi atutami są fabuła oraz zgranie się obrazu z dźwiękiem. Wprowadzeni zostajemy do swego rodzaju mikroświata, w którym szczyt łańcucha pokarmowego przyjął las. Przez to, jak bardzo jest gęsto porośnięty, zamknął on ludzi mieszkających w nim na resztę świata. Jakby tego było mało, wewnątrz tej flory zaczęły powstawać nowe gatunki o dość agresywnym przystosowaniu do ludzi. Do tego nieprzyjaznego środowiska wchodzimy jako tajemniczy mężczyzna w płaszczu. Jedyne co mamy to klucz do podziemnego tunelu, który to jednak szybko zostaje skradziony, a my cudem unikamy śmierci dzięki tajemniczemu przybyszowi. Teraz, tak jak cała reszta mieszkańców, jesteśmy skazani na życie w tym koszmarze. Musimy się przystosować do tego środowiska. Jedynym plusem tej sytuacji jest to, że nie czujesz głodu, zmęczenia oraz pragnienia. Tylko te dziwne czerwone grzyby wyglądają na bardzo apetyczne. Za dnia będziesz zmuszony do opuszczenia kryjówki w celu znalezienia sposobu na wydostanie się z tej gęstwiny drzew, a także zebrania zasobów na noc, gdyż Gdy zajdzie słońce, nieprzyjazny już za dnia bór przestaje się hamować, a twoja jedyna szansa na przeżycie jest pozostanie przy chroniących oparach z kuchenki oraz świetle lamp. To, co jest niesamowite w tej grze, to jak dobrze wykonane jest audio, stricte dźwięki, gdyż muzyki w tej grze nie ma za dużo, oraz to, jak dobrze koresponduje z animacjami postaci. Wraz z tym, że w grze znajduje się tak zwana mgła wojny, przez co widzimy jedynie to, co znajduje się przed naszym bohaterem, nadaje to niesamowity klimat grozy i zaszczucia. Grając o pierwszej w nocy możesz dosłownie przenieść się z swojego bezpiecznego pokoiku do głuchego lasu, w którym coś czai się za rogiem. Nawet takie trywialne rzeczy jak szelest liści, bzyczenie lampy, podmuch wiatru czy szczekanie psa nigdy nie jest normalne. Zawsze budzi to w nas jakiś niepokój. Wiemy, że coś z nimi jest nie tak. Dla nas, Polaków, dużym plusem są też liczne nawiązania do okresu PRL-u. Znajdziemy tu pojazdy, przedmioty codziennego użytku, magazyny czy plakaty propagandowe, jednak wykorzystane w taki sposób, że naturalnie znajdują swoje miejsce w tym dziwacznym świecie. Jeżeli lubicie niekonwencjonalne horrory lub survivale, które nie wymagają grindu, tylko pomyślunku, to gra zdecydowanie dla Was. A co do myślenia, to przyda nam się w drugiej grze, gdyż będzie to Kapitan, który trzymał w ryzach Nowy London, umiera, a ty jako steward przyjmujesz po nim pałeczkę. Nie możesz dopuścić do tego, by miasto upadło, gdyż jest ono ostatnią ostoją ludzkości w postapokaliptycznej zamieci, która zmieniła naszą planetę w białą, śnieżną kulę. Jednak to nie jest już to samo, co było na początku. Przetrwaliśmy 30 lat, aby wytrwać musimy nie tylko egzystować, ale też się rozwijać. Ludzie domagają się prawa głosu. Powstają zupełnie nowe ruchy społeczne, niespotykane wcześniej. Postęp, jaki został dokonany, nie tylko pozwolił nam żyć, ale także dał nowe możliwości. Jednak czy wszyscy jesteśmy zgodni do tego, jak je wykorzystać? Czy wizja utopii może doprowadzić do upadku? Co jest bardziej niebezpieczne, zimno czy drugi człowiek przekonany o swoich ideach? Te pytania zada nam Frostpunk 2. Postanowiłem umieścić sequel, a nie oryginał, gdyż uważam, że perspektywa, jaką patrzymy na społeczeństwo i pewne ruchy społeczne są ukazane bardziej życiowo niż w pierwszej części. Wydaje mi się, że lepiej jest tu ukazane, jak szalka powoli jest przechylana i to, jak krucha jest ściana pomiędzy utopią a dystopią. Ale rozgadałem się o polityce, ale czym właściwie jest ta gra? Jest to city builder, jednak nie taki cozy jak City Skylines, gdzie to możemy zbudować swoje miasto marzeń. Nie. Nowy Londyn to miasto ciągle targane problemami.
Żeby mogło istnieć, będziemy musieli zapewnić odpowiednie ogrzanie naszego miasta, a także mieszkania, dobra oraz jedzenia naszym obywatelom. Aby tego dokonać, będziemy musieli najpierw wydrążyć lodowiec, a następnie w oczyszczonym miejscu zbudować wyspecjalizowane dzielnice, gdyż to w taki sposób będzie rozrastało się nasze miasto. Będziemy mogli je też ulepszać poprzez budowanie budynków w nich, a owe budynki zbadamy w drzewku technologii. To, co wyróżnia Frostpunk, to system frakcji oraz polityki, gdyż aby wprowadzić nowe prawo, będziemy musieli mieć większość w Radzie. Składają się na nie kilka stronnictw inspirowanych faktycznie istniejącymi w rewolucji przemysłowej ideami. Poza przepychaniem prawa umożliwiają nam one też badanie różnych opcji w drzewku technologicznym, gdyż na jeden wynalazek przypada kilka pomysłów i to my będziemy musieli zdecydować, który jest tym najlepszym. Musimy jednak pamiętać o tym, że nasze działania nie są bez konsekwencji. Każda nowa technologia, prawo lub budynek będzie budziło emocje, te dobre, a także te złe. To, co najbardziej lubię w Frostpunk 2, to ukazanie tego, w jaki sposób powstają podziały w społeczeństwie, jak dochodzi do tego, że człowiek jest w stanie zabić swojego sąsiada, tylko dlatego, że ma inne poglądy niż on. Jest to zdecydowanie unikatowe doświadczenie i moim skromnym zdaniem każdy człowiek powinien zapoznać się z tym tytułem, bo pozwala uświadomić sobie sprawę z tego, jak społeczeństwem rządzi nie rozsądek, lecz emocje. Dobra, bo trochę się zimno zrobiło. Przejdźmy do czegoś, co nas ogrzeje. Bo ta gra to istny kaloryfer dla serduszka. Posiada w sobie tyle pozytywnych emocji, że to coś niesamowitego. Jeżeli masz z jakiegoś powodu wybrać jedną grę z tej listy, to jest to ona. Masz ją właśnie wybrać. Ona, w nią grasz, wybierasz. Jest za darmo. Teraz masz dwa pierwsze chaptery są za darmo. Wchodzisz na Steama i ściągasz to. Rozumiesz? Teraz będzie krótka uwaga dla tych, co już grali w tę grę, bo po pierwsze, żadnych spoilerów w komentarzach, bo wiem, że fani Deltarune uwielbiają wsadzać spoilery, a po drugie, omówię tylko ogólnikowo fabułę, więc proszę się nie pruć, że pominąłem jakiś turbo istotny fakt, o którym dowiadujemy się poprzez przejście 400 razy z jednej lokacji do drugiej. A więc szybciutko, jest to historia o trzech bohaterach, którzy mają ocalić świat przed zagładą ze strony Tytanów. Aby tego dokonać, muszą oni zamknąć fontanny ciemności. Tyle właściwie musisz wiedzieć na starcie. Reszta, czyli relacje pomiędzy bohaterami, rozwój konkretnych postaci, plot twisty oraz romanse, pozostawiam tobie do odkrycia. Powiem jeszcze tylko w sekrecie, że grę trzeba przejść minimum 2 razy, aby w pełni odkryć wszystko.
Dobra, ale jak się w to gra? Banalnie. Właściwie jest to JRPG, czyli chodzimy sobie drużynką po mapie i wchodzimy w interakcję ze wszystkim. Od czasu do czasu trzeba będzie się też pobić z wrogami i tu będziemy musieli unikać ich ataków. Robi się z tego wtedy taki malutki bullet hell. Przy okazji spotkań z przeciwnikami ujawnia się też wyjątkowy aspekt tej gry, a mianowicie to, że nie będziemy musieli zabijać naszych wrogów, a możemy się z nimi zaprzyjaźnić. Nie wiem za bardzo, co mogę więcej powiedzieć o tej grze bez spoilerowania, więc popatrzcie tylko na ten piękny gif i przejdźmy do następnego tytułu. Ojciec roguelike'ów. Zasady proste jak but. Wybierasz jedną z kilkunastu postaci, jaką chcesz zagrać, na przykład tego chłopczyka. Twoim celem jest zabicie jednego z finałowych bossów. Aby tego dokonać, musisz przejść kilka piętr. W każdym piętrze znajduje się kilka pokoi, które zawierają wrogów i lub znajdźki ułatwiające ci grę. W lewym górnym rogu znajduje się twoje HP. Jak spadnie do zera, przegrywasz. Aby zabijać wrogów, musisz do nich strzelać łzami. Poza tym masz jeszcze bomby, pieniądze, klucze, przedmioty aktywne, a także zużywalne przedmioty, jak na przykład piguły czy karty. A zresztą po co to tłumaczyć? Zapewne większość z Was wie, jak ona działa, gdyż mechaniki w niej zawarte rozprzestrzeniły się na inne gry, jak nietoperzy wirus w 2020. W ilu to grach odblokujemy nowe rzeczy po wygranym runie, zrobimy unikatowe połączenie z dwóch itemów, znajdziemy ukryte pokoje lub nawet piętra. To, co sprawia, że jest ona wiecznie żywa, jest ilość kontentu, tego oficjalnego, jak i niezliczonej ilości modów, które są często wielkości DLC. Warto napomknąć jeszcze o fabule tej gry, gdyż szczególnie w ostatnim DLC zaczęła ona odgrywać znaczącą rolę. Twórca gry Edmund McMillen przełożył swoje doświadczenia rodzinno-religijne na dość mroczną historię o dziecku dręczonym przez własną matkę z powodów religijnych. Jak wspomniałem o Deltarune, że jest to ciepła gra, tak Isaaczek jest jej przeciwieństwem. W tej grze dominuje groteska, która działa zarówno humorystycznie, jak i makabrycznie na widza. Tak jak w przypadku poprzedniej gry, nie ma co za dużo szczępić ryja o niej, lepiej spróbować samemu.
W momencie włączenia tej gry po raz pierwszy i spojrzenia na ekran tytułowy można od razu zobaczyć, na co się piszesz. Dark Fantasy pisane dużymi literami. Masz tylko dwie opcje, nową grę lub kontynuuj. Po wyborze New Game musisz wybrać jedną z czterech postaci. Nieważne, co wybierzesz, misja jest ta sama. Znaleźć rycerza znanego z tego, że jest uosobieniem dobra, a który z jakiegoś powodu został uwięziony w lochach głodu i strachu. Stajesz więc przed wrotami do nich. Obok ciebie możesz dostrzec martwego konia rozdziabywanego przez kruki, a za tobą możesz usłyszeć powoli zbliżające się szczekanie psów. Możesz wejść główną bramą, jednak obok znajduje się mniejsze przejście do piwniczki. Postanawiasz spróbować przedrzeć się do podziemi. Otacza cię nieopisany mrok, nie widzisz nawet końcówki swojego nosa. Na szczęście masz przy sobie pochodnie. Rozpalasz ją i schodzisz na sam dół schodów. Nagle czujesz nieopisane pragnienie jedzenia oraz lęk, który jest nieporównywalny do niczego innego. Wchodzisz do piwnic zamku. Znajduje się tu zbrojownia oraz magazyn jedzenia, już dawno niezdatnego do spożycia, oprócz wina. Postanawiasz się dozbroić. Podchodzisz do stojaka z różnego rodzaju uzbrojeniem, jednak nie możesz znaleźć tam nic, co nadawałoby się do użycia w tym dziwnym miejscu. Nagle z cienia wyłania się jakaś postać. Nie przypomina ona nic, co wcześniej widziałeś. Okrągły, łysy, różowy łeb z wykrzywionym uśmiechem, osadzony na długich nitkach, gdyż nogami tego nazwać nie można. Uciekasz. Postanawiasz zejść w głąb. Trafiasz do więzienia, gdzie przedziwne istoty, które z daleka wyglądają jak ludzie. Jednak po bliższym przyjrzeniu się możesz być pewien, że nie jest to istota ludzka. Wąskimi schodkami wchodzisz do czegoś, co nie da się nazwać inaczej niż środkiem młynka do mięsa. Tylko zamiast świńskiego znajduje się tu ludzkie. Szybko opuszczasz to miejsce, wchodzisz do centrum lochów. Wchodzisz do biblioteki. Tam znajdujesz księgę, która posiada dziwną aurę. Otwierasz ją. To, co znalazłeś w środku, przerosło twoje rozumowanie. Napada cię strach nie do opanowania. Umierasz z przerażenia. Tak skończyło się jedno z moich podejść w tej grze. Zaszczucie i groza wylewa się z ekranu i głośników, gdyż muzyka w tej grze idealnie pasuje do opuszczonego przez Boga lochu. Niepokój podbudowany jest też za pomocą rozgrywki. Jedną z najważniejszych mechanik w grze jest rzut monetą, od którego zależy, czy nam się uda, czy nie. Zdobędziesz fajny miecz, czy tylko figę z makiem. Unikniesz ataku, czy może strażnik zmiażdży ci nogi. Uda ci się zapisać grę, czy spotkasz istotę z kruczą głową zamiast ludzką. To, co robi tą mechanikę ciekawą, a nie frustrującą, jest nie liczenie na łut szczęścia, a unikanie tych rzutów. Nie zginiesz od ataku strażnika, jeśli będziesz się bronić podczas tej tury. Jeśli dane piętro nie będzie posiadać wrogów, to masz 100% szans na zapis i tak dalej. Tak jak wspomniałem wcześniej, gra wynagradza cierpliwość i pokorę.
Drugim systemem unikatowym dla tej gry jest to, że większość istot w tym świecie posiada podział ciała na jego części. Jeśli więc utniemy rękę strażnikowi, który trzyma tasaka, to nie będzie już bił tym tasakiem. Magowi uszkodzimy nogi, nie wykona już magicznego rytuału. Jednak my też możemy stracić ręce i nogi, a jak już coś stracimy, to nie ma możliwości odzyskania tego, bo utrata w Fear and Hunger jest permanentna. Nasi towarzysze nie odzyskają życia po śmierci. Nie odrośnie nam ta obcięta dłoń, a tym bardziej nie wyleczymy się z ran zadanych nam podczas potyczek. Już widzę, że będzie to najdłuższa recenzja ze wszystkich gier, a nawet nie opowiedziałem o fabule. Jest to mieszanka mangi Berserk z jej najmroczniejszymi momentami oraz mitologii H.P. Lovecrafta, więc szykujcie się na wszechpotężne bóstwa, dla których ludzkie istnienie nie ma znaczenia. A dla kogo innego ludzie są nic nie warci? Tak jest! Zgadłeś, dla korporacji! Ale zmiana klimatu. Na szczęście tobie się choć trochę powiodło i zostałeś menadżerem innowatorskiej placówki generującej prąd za pomocą anomalii. Czego? Gołej dupy. A od tu tych ślicznych stworków, które z pewnością nie przyniosą śmierci i zniszczenia wszystkiemu, co się rusza. Gra składa się z trzech segmentów. Po pierwsze mamy dzień, jest to główna część rozgrywki. Naszym celem, tak jak wspomniałem wcześniej, jest wygenerowanie odpowiednią ilość prądu. Zrobimy to poprzez badanie anomalii. Klikamy na nią i mamy cztery opcje. Każda z nich ma przypisaną do siebie statystykę. Im wyższy jej poziom będzie miał nasz pracownik, tym lepszy wynik otrzymamy. I co, to tyle? Heh, to dopiero początek. Po pierwsze, każda z anomalii ma swoje własne cechy i predyspozycje. Co do badania, odkryjemy to w jej specjalnym okienku. Po drugie, z każdym badaniem wzrasta nam poziom meltdownu placówki, co wymusi na nas badanie konkretnych obiektów lub ktoś przyjdzie do nas z odwiedzinami i będziemy musieli grzecznie go wyprosić za pomocą broni. Jeśli uzbieramy już wymaganą energię, będziemy mogli zakończyć dzień. Potem wybieramy nowego <clears throat> SCP <clears throat> anomalię, która dołączy do naszego zoo. Ulepszamy naszą placówkę, a na końcu wyekwipujemy nowy oręż. Co? Zapomniałem, jak go zdobyć? To już tłumaczę. Każdy obiekt posiada przypisany do siebie outfit oraz broń. Badając go, dostajemy jego specjalne punkty, które później wydamy na zbrojenie się. Wytłumaczyłem tu na razie tylko podstawy rozgrywki, bo na przykład obiekty badań mają różny poziom, dostaniemy możliwość strzelania pociskami, każdy z naszych pracowników może oszaleć lub zginąć i tak dalej, i tak dalej. Całość rozgrywki sprowadza się do tego, że uczymy się, co robią konkretne anomalie, próbujemy stworzyć sobie bezpieczną rutynę oraz dobrać tak pracowników, by mogli w bezpieczny sposób sprawować pieczę nad tym zwierzyńcem.
Pętla ta przerywana jest przez wstawki fabularne oraz misje dawane nam przez zarządców konkretnych sekcji placówki. Nie będę zdradzać więcej, gdyż ważnym elementem tej gry jest sposób podawania nam fabuły, gdyż fakty nie będą miały kolejności chronologicznej i to my będziemy musieli ułożyć tą historię do kupy. Warto napomknąć także o walce, gdyż posiada ona elementy bullet hellu. Wiele obiektów będzie atakować obszarowo, nie tylko w pokoju, w którym się znajdują, ale na przykład puszczą laser przecinający całą bazę. Muszę jednak niektórych przestrzec, gdyż jest to jednak gra dość wymagająca i może nie być odpowiednia dla każdego. Witamy w Arstotzce, towarzyszu. Wygrałeś loterię, dzięki której dostałeś nową, wspaniałą pracę. Nie zawieź nas i pamiętaj, że twoja rodzina na ciebie liczy. A chyba nie chcesz, by stało się jej coś złego. Twoją nową, wymarzoną pracą będzie kontrolowanie ludzi na granicy. Codziennie będziesz otrzymywał nowe wytyczne. Chwała wielkiej Arstotzce. Mogę wprost powiedzieć, że jest to growy 1984 z elementami radzieckiej kultury i symboliki. Główny cel tej gry jest prosty. Ukazać to, jak człowiek jest podatny na kontrolę w systemie totalitarnym. Już na starcie grożone jest nam to, że jeżeli nie będziemy posłuszni, nasza rodzina ucierpi. Za wszelkie błędy będziemy musieli zapłacić z własnej kieszeni, a za coś przecież trzeba żyć. Tak więc musimy akceptować coraz to nowe i głupsze dyrektywy w naszej pracy. A na czym ona polega? Codziennie mamy określone dyrektywy, na przykład wpuszczać ludzi tylko z paszportami oraz kartami wstępu. Następnie przyjmujemy do okienka ludzi i sprawdzamy ich dokumenty. Jeżeli wszystko się zgadza, przepuszczamy. Jeśli nie, odrzucamy. A w najgorszych przypadkach aresztujemy. To właśnie ukazuje bezwzględność biurokracji. Nieraz przyjdzie nam rozdzielać rodziny oraz wpuszczać morderców czy prostytutki. Dodatkowo na nasze zadania będą wpływać wydarzenia dziejące się na świecie. Zamachy, protesty, tajne organizacje, ruchy wolnościowe. Żeby to wszystko zdławić, będziemy musieli sprawdzać coraz więcej dokumentów. Uważam, że jest to naprawdę wyjątkowy twór pod względem perspektywy, jaką przyjmuje. Każe się nam zastanowić, czy na pewno dalibyśmy radę oprzeć się reżimowi, czy może nieświadomie pomagalibyśmy mu.
Ten segment można potraktować jako remake mojego pierwszego filmu, ponieważ zestarzał się on cholernie źle. Bo jesteś ostatnim z swojego gatunku, masz za chwilę zostać strącony, ale ratuje cię pradawny Bóg, każe ci w jego imieniu stworzyć kult, dzięki któremu go uwolnisz. I wiem, że jest tu sporo ukrytej fabuły, ale dla 90% osób będzie to co najwyżej ciekawostka. Głównym mięskiem tego dzieła jest gameplay, a jest to niecodzienna mieszanka city buildera i roguelike'a. Na krucjatach, czyli tak naprawdę runach, zdobywamy surowce, ratujemy followerów do bazy i robimy postęp w grze. Natomiast w bazie zajmujemy się kultystami, dzięki którym wzmocnimy naszą postać. Oprócz stricte użytecznych budowli istnieje masa, naprawdę masa dekoracji, aby zrobić swoją bazę marzeń. Tak samo sposobów na wystrojenie naszych milusińskich. Jest to gra zdecydowanie skierowana do fanów raczej spokojnego gameplayu, gdzie to będziemy mogli odblokować wszystko, co jest dostępne w grze. Jest to też gratka dla fanów czarnego humoru, gdyż tego tutaj spotkamy masę. Moim zdaniem jest to najbezpieczniejszy tytuł z wszystkich powyższych, gdyż mam wrażenie, że spodoba się największej ilości osób. Tak więc dotarłeś już do końca tego materiału. Klasycznie, jeśli materiał się spodobał, to miło by było, jakbyś zostawił komentarz, lajka i suba, gdyż zwiększy to zasięg mojego filmu. Elo Benz!